Witam Państwa i zapraszam na kolejne spotkanie z Telewizyjnym Biurem Śledczym, programem, z którym od ponad 3 lat jeździmy po Polsce, opowiadając o z reguły tragicznych, kryminalnych zdarzeniach, które w momencie, kiedy o nich opowiadamy, rekonstruujemy je, nie mają jeszcze śledczego zakończenia. Próbujemy, apelując do Państwa, pomagać w tej mierze organom prowadzącym stosowne dochodzenia. W wielu wypadkach robiliśmy to jak dotąd z dobrym skutkiem, prowadząc do wyjaśnienia tych tajemnic. Często w tych programach na koniec publikujemy tak zwane komunikaty o osobach poszukiwanych, zaginionych, bądź takich, które znaleziono, ale nie wiadomo, jakie okoliczności poprzedzały ich najczęściej śmierć. Dzisiejszy program postanowiliśmy w całości takim właśnie komunikatom poświęcić. Za moimi plecami w tle największa w kraju wojewódzka komenda policji w Katowicach. Ale nie znaczy to, że tylko na Śląsku wypadki, o których opowiemy, się rozegrały. Ale opowiemy o nich stąd właśnie. Zapraszam Państwa do środka. Postanowiliśmy te komunikaty na użytek tego programu posegregować na z grubsza 3 typy, grupy. Pierwsza to taka, kiedy znika bez śladu człowiek znany z imienia, nazwiska, adresu, zdjęcia. Pewnego dnia nie wraca do domu i zaniepokojona rodzina po jakimś czasie prosi policję o pomoc w jego poszukiwaniach. Taka typowa sytuacja niekoniecznie musi oznaczać stricte kryminalne konsekwencje. Oto jakiś młody człowiek postanowił, obrażony na swoich rodziców, pojechać na drugi koniec Polski. Oto jakaś kobieta olśniona ideologicznie, nie mówiąc o tym mężowi, wstąpiła do sekty. Albo mąż zakochany na wczasach postanowił oddalić się na czas jakiś, a może na stałe, od swojej ślubnej połowicy. Często niestety wszakże policja w konsekwencji ustala bardziej jeszcze dramatyczne następstwa. W każdym razie w momencie zgłoszenia nie wie przecież policja, jesteśmy na stanowisku dowodzenia w Katowicach, co właściwie się stało i rutynowe poszukiwania trzeba rozpocząć stereotypowo. Ilość tych zjawisk z roku na rok w Polsce niestety narasta.
W minionym 2000 roku zgłoszono policji dokładnie zaginięcie 19 759 osób. W naszym programie opowiemy o kilku typowych takich przypadkach.
Sekcja kryminalna Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie prowadzi poszukiwania zaginionej w październiku 1999 roku w Wejherowie Sylwii Dawidowskiej, córki Edmunda i Danuty z domu Kostrzewa, urodzonej 14 grudnia 79 w Wejherowie, zamieszkałej również w Wejherowie przy ulicy Derdowskiego 21/1. Rysopis. Wiek z wyglądu 22 lata, wzrost około 160 cm, szczupłej budowy ciała. Włosy krótkie, proste, koloru ciemny blond, cera śniada, czoło wysokie, oczy niebieskie. Nos mały, prosty, uszy średnie, uzębienie pełne. Brak znaków szczególnych. W chwili zaginięcia ubrana była w krótką kurtkę, spodnie dżinsowe koloru niebieskiego i obuwie sportowe. Zaginiona zabrała ze sobą rzeczy osobiste.
Jestem gotowa.
W październiku 1999 roku wyszła z domu z nieznajomym mężczyzną i do chwili obecnej nie powróciła. Informacje na temat zaginionej prosimy kierować do najbliższej jednostki policji. Komenda Powiatowa Policji w Ostrzeszowie w województwie wielkopolskim poszukuje zaginionego w dniu 30 sierpnia 1999 roku Władysława Smolisa, syna Władysława i Marianny, urodzonego 17 grudnia 1934 roku w Czajkowie, zamieszkałego w Czajkowie 176, gmina Ostrzeszów. Rysopis zaginionego. Wiek z wyglądu około 60 lat, wzrost 174 cm, wysmukła budowa ciała, włosy proste, siwe, twarz pociągła, cera normalna, czoło wysokie, oczy szare, nos wąski, prosty, uszy średnie, braki w uzębieniu. Posiadał protezę górnej szczęki. Zaginiony ubrany był w niebieską czapkę z daszkiem, półgolf zielony w czerwone pasy, spodnie koloru beżowego i czarne tenisówki. Znaki szczególne, niewyraźna wymowa. Zaginiony w dniu 30 sierpnia 1999 roku w godzinach popołudniowych wyjechał z miejsca zamieszkania rowerem w kierunku miejscowości Grabów nad Prosną i do chwili obecnej nie nawiązał kontaktu z rodziną. Wszystkie osoby posiadające jakiekolwiek informacje mogące się przyczynić do ustalenia miejsca pobytu zaginionego proszone są o kontakt telefoniczny pod numerem telefonu kierunkowy 062 730 20 66.
Halo? A cześć! Nie no, słuchaj stary, dzisiaj nie mogę. Idę na basen. Może jutro, dobra? No cześć.
Wydział Kryminalny Komendy Miejskiej Policji w Katowicach poszukuje Rafała Dąbkowskiego, syna Waldemara i Jolanty, urodzonego 3 listopada 80 roku w Katowicach. Zamieszkałego w Katowicach przy ulicy Dębowej 21A/4. Rysopis. Wiek z wyglądu około 20 lat, włosy blond, wzrost 176 do 180 cm, sylwetka szczupła, ciemna karnacja skóry. Posiadał przy sobie ozdoby złote w postaci łańcuszków złotych z wisiorkami w kształcie orła z koroną oraz drugi w kształcie kotwicy. Poszukiwany wyszedł z domu w dniu 4 lipca 1999 roku z zamiarem udania się na basen Fala w Katowicach. Od tej pory nie nawiązał kontaktu z rodziną i jego los nie jest znany. Wszystkie osoby, które znają lub mogą wskazać miejsce pobytu zaginionego Rafała Dąbkowskiego, proszone są o kontakt telefoniczny z Komendą Miejską Policji w Katowicach, kierunkowy 032 200 25 55 lub z najbliższą jednostką policji. W dniu 30 lipca 1999 roku rozpoczęto poszukiwania Cezarego Płocharczyka, syna Tadeusza i Danuty z domu Ostach, urodzonego 2 października 58 w Dzięcielcu, zamieszkałego w Rybnie 4, gmina Gniewino. Rysopis. Wiek z wyglądu 40-45 lat, wzrost około 165 cm. Wysmukła budowa ciała. Włosy krótkie, proste, jasny blond. Zarost mały, jasny. Twarz pociągła, cera śniada, czoło wysokie. Oczy niebieskie, nos duży, szeroki, prosty. Uszy średnie, przylegające. Ubrany był w brązową koszulę w paski, jasno-niebieskie spodnie dżinsowe. Brak znaków szczególnych. Wymieniony w dniu 9 lipca 99 o godzinie 5 wyszedł z domu w Rybnie do pracy w Wejherowie w Zakładzie Usług Komunalnych i do chwili obecnej nie powrócił. W toku przeprowadzonych czynności ustalono, że wymieniony w sierpniu 99 roku był widziany przez znajomych w Wejherowie w okolicach parku przy ulicy Sobieskiego i na ulicy Wałowej. Wówczas posiadał zapuszczoną brodę. Ustalono również, że wymieniony podróżował bez biletów pociągami PKP m.in. na trasach Bydgoszcz-Łódź Kaliska, Częstochowa-Łódź Kaliska, Częstochowa-Bydgoszcz. Do chwili obecnej nie zdołano ustalić miejsca pobytu zaginionego.
Przypomnę, przeszło 17 tysięcy zgłoszeń o osobach zaginionych w ciągu jednego tylko kalendarzowego roku w skali kraju. Do tego, jak się domyślam, dochodzą także przypadki niezidentyfikowane jeszcze, nierozszyfrowane z lat poprzednich. W sumie ogromna masa poszukiwanych osób. Jak sobie z tym radzi policja? Państwo pozwolą, że nasz rozmówca pozostanie anonimowy. Jest pracownikiem operacyjnym policji, oficerem dochodzeniowym Śląskiej Komendy Wojewódzkiej w Katowicach.
Sposoby i metody prowadzenia poszukiwań osób są różnorodne. Zależy to wszystko od tego, jaką informację policja otrzyma od osoby zgłaszającej. Inaczej wygląda postępowanie, kiedy zaginie dziecko, a inaczej postępowanie wygląda, kiedy zaginie osoba dorosła. W przypadku dziecka wykorzystywane są maksymalne siły i środki policyjne. Są to czynności bardzo zintensyfikowane i zdecydowane. Wykorzystuje się do tego również funkcjonariuszy oddziałów prewencji do penetracji terenu i do różnych innych czynności. W przypadku osób dorosłych skupiamy się głównie na dokonywaniu sprawdzeń w miejscu pracy, kontaktów jego towarzyskich, rodzinnych, miejsc, gdzie ewentualnie mógłby przebywać. Każda taka informacja o zgłoszeniu zaginięcia wprowadzana jest do policyjnego systemu informacji graficznej, do tak zwanego posigrafu, do którego dostęp ma każda jednostka policji w kraju. Marzeniem naszym jest, aby ten system Posigraf, oprócz tego, że jest w każdej jednostce, również był i na każdym radiowozie.
No, w każdym razie postęp, ten zintegrowany system, rozumiem, działający w skali całego kraju, jest już wyraźny, a to, co zechciał pan na koniec powiedzieć, no to mamy nadzieję, że tego także doczekamy. Zmieniamy, proszę państwa, rodzaj tych naszych komunikatów. Mieliśmy do czynienia z sytuacjami, kiedy zaginęła osoba znana. Odwróćmy to. Oto jest sytuacja typowa. Pokazywaliśmy takie przypadki w naszych programach, kiedy znalezione zostaną zwłoki człowieka o nieznanej tożsamości. Bywa, że wielokrotnie pokazywaliśmy to w naszych programach, oto znalezione zostały zwłoki człowieka nieznanego. Nie wiemy, kto to, w odróżnieniu od przypadków poprzednich. Oto kilka takich sytuacji.
Sekcja kryminalna Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie prowadzi czynności identyfikacyjne w sprawie zwłok nieznanego mężczyzny znalezionych w dniu 9 grudnia 2000 roku w budynku dworca PKP Wejherowo. Rysopis denata. Wiek z wyglądu 35 lat, wzrost około 182 cm, krępa budowa ciała, włosy krótkie, obcięte na jeża, ciemnoblond, krótka broda, mały wąs koloru rudego. Cera blada, czoło wysokie, oczy niebieskie, brwi proste, nos prosty, uszy lekko odstające. Brak znaków szczególnych. Ubrany był w kurtkę 3/4 z kapturem koloru zielonego przypinanym na zamek, granatową bluzę dresową, spodnie w kratę szaro-białą, półbuty skórzane. Przeprowadzone czynności do chwili obecnej nie doprowadziły do ustalenia tożsamości denata. Osoby mogące przyczynić się do identyfikacji zwłok proszone są o kontakt z najbliższą jednostką policji. Komenda Rejonowa Policji w Wejherowie prowadzi czynności identyfikacyjne zwłok nieznanego mężczyzny potrąconego przez pociąg w dniu 7 lipca 1993 roku. Rysopis. Wiek z wyglądu 40 do 45 lat, wzrost 170-175 cm, tęga budowa ciała. Twarz owalna, włosy ciemne, lekko kręcone, siwiejące w okolicach skroni. Łysina czołowa, oczy niebieskie, usta wąskie. Braki w uzębieniu górnej szczęki. Uszy odstające. Ubrany był w czarny sweter, w biało-czerwone poprzeczne paski, podkoszulkę, szare spodnie, czarne buty. W reklamówce znalezionej przy denacie znajdowały się czarny portfel, bordowa podkoszulka, biały ręcznik w zieloną kratę, pomarańczowy grzebień i białe pióro. Osoby mogące przyczynić się do ustalenia tożsamości denata proszone są o kontakt z najbliższą jednostką policji. Wydział Kryminalny Komendy Powiatowej Policji w Tarnowskich Górach prowadzi sprawę poszukiwawczo-identyfikacyjną zwłok nieznanego mężczyzny w stanie daleko posuniętego rozkładu, znalezionych w dniu 15 kwietnia 1999 roku w kompleksie leśnym pomiędzy Tarnowskimi Górami a Miasteczkiem Śląskim. Rysopis. Wiek z wyglądu około 50-60 lat, wzrost 170 cm. Włosy ciemnoblond, siwiejące, w uzębieniu liczne braki.
Ubrany był w kurtkę z materiału skóropodobnego koloru brązowego typu biodrówka z podpinką. Spodnie szare w drobny wzorek w postaci pionowych pasków. Przy spodniach pasek ze skóry koloru czarnego ze srebrną klamrą. Sweter wełniany, czarno-szary, we wzory w kształcie kwadratów. Koszulę bawełnianą w kratę szkocką, zielono-czerwoną. Półbuty skórzane lub skóropodobne koloru czarnego produkcji duńskiej. Wszelkie informacje dotyczące tej sprawy prosimy kierować pod numer telefonu kierunkowy 032 285 50 75. Komenda Powiatowa Policji w Wejherowie prowadzi sprawę identyfikacji zwłok nieznanego mężczyzny znalezionych w dniu 20 kwietnia 1999 roku w Wejherowie przy ujęciu wody Reda 3. Rysopis. Wiek z wyglądu 45 lat. Wzrost 176 cm, krępa budowa ciała. Włosy średnie szpakowate, faliste, łysina czołowa z zaznaczonymi zakolami. Twarz okrągła, cera normalna, czoło średnie. Wąsy rudosiwe, brwi łukowate, wysokie, oczy jasne. Nos szeroki, lekko zakrzywiony w lewą stronę, uszy średnie, przylegające, usta długie. Znaki szczególne, braki w uzębieniu. Ubrany był w kurtkę koloru brązowego, zamszową, zapinaną na zamek błyskawiczny, z dwoma kieszeniami na piersi. Spodnie w kratę zielono-granatową, dwa swetry typu półgolf koloru morskiego i ciemnostalowego. Ubiór niechlujny. Z ustaleń policji wynika, że wymieniony mężczyzna był widywany wśród bezdomnych nocujących na dworcu PKP w Wejherowie. Na informacje od państwa czekają funkcjonariusze policji na terenie całego kraju.
Jesteśmy w laboratorium kryminalistycznym Śląskiej Komendy Wojewódzkiej Policji. Państwo pozwolą, podinspektor, lekarz medycyny sądowej, patomorfolog pani Zofia Mazak-Łucyk. Policja dostała sygnał, że gdzieś w lesie przypadkowy przechodzień, rowerzysta, grzybiarz, opowiadaliśmy takie sytuacje w naszych programach, znalazł martwego człowieka, zwłoki i co więcej, ten człowiek nie ma przy sobie żadnych dokumentów, czyli jak to się mówi w policyjnym języku, jest NN, nikomu nieznany. Co się wtedy robi?
Zależy to od procesu gnilnego, w jakim zwłoki się znajdują. Czy to są zwłoki świeże, czyli bardzo prosto do identyfikacji, ponieważ nie uległy zniszczeniu tkanki. Czy to są zwłoki zmienione przez proces gnilny, czy wręcz zeszkieletowane.
Moim zadaniem jako lekarza medycyny sądowej jest odpowiedzenie na pytanie czas, przyczyna, mechanizm zgonu, jak również znalezienia jakichś znamion, które by pozwoliły zidentyfikować daną osobę. Jako lekarz odpowiadam na pytanie płeć, następnie wiek, wzrost danej osoby i poszukuję blizny, które mogą być jako blizny pooperacyjne, czy blizny po urazach, po wypadkach. Natomiast jeżeli są zwłoki zmienione przez proces gnilny, jest to bardzo wysoce utrudnione i wtedy postępujemy troszkę inaczej, i tak samo jak przy zwłokach zeszkieletowanych. Przy zwłokach zmienionych gnilnie i zeszkieletowanych musimy odpowiedzieć na pytanie płeć, dalej wiek, dalej wzrost. Następnie wejdziemy w inne i zmiany takie zniekształcające, powypadkowe. Następnie, jeżeli to już ustalimy, sięgamy do szerszych możliwości typu laboratoryjnych, typu serologia, DNA, następnie daktyloskopia i tego typu badania. Jak również sięgamy również do zbioru osób zaginionych, poszukiwań osób zaginionych, a więc wtedy porównuje się, czy ta osoba, która została w lesie znaleziona, czy ona figuruje w zbiorze danych osób poszukiwanych.
A jeśli nie figuruje?
Jeżeli nie figuruje, to wtedy staramy się ustalić jeszcze dodatkową, głównie wtedy i serologię, i zdjęcia w telewizji, czy po prostu osoba ta nie zaginęła, albo po prostu nie miała rodziny i nikt jej nie poszukuje, albo przyjechała z innego kraju.
Dziękuję uprzejmie, pani doktor. I wreszcie ostatni z naszych działów, tych naszych komunikatów. Chodzi o osoby, które są doskonale znane i których domniemana przeszłość kryminalna wystarcza prokuratorowi do sformułowania listu gończego.
Dajcie nam spokój!
Prokuratura Rejonowa Wrocław Fabryczna poszukuje na podstawie listu gończego Roberta Idasiaka, syna Zygmunta i Renaty z domu Jenke, urodzonego 25 sierpnia 1968 roku we Wrocławiu, zamieszkałego we Wrocławiu przy ulicy Mińskiej 29/9, podejrzanego o to, że w dniu 16 grudnia 1996 roku we Wrocławiu, działając wspólnie z innymi osobami, dokonał napadu rabunkowego przy użyciu niebezpiecznego narzędzia i pobicia Krzysztofa i Moniki S. Poszukiwania prowadzi Komisariat Policji Wrocław Fabryczna, telefon kierunkowy 071 340 34 02.
Wydział Kryminalny Komendy Policji Wrocław-Grabiszynek na podstawie listu gończego prowadzi poszukiwania Jerzego Kubiaka, syna Ryszarda i Teresy z domu Zielińskiej, urodzonego 10 stycznia 1973 roku, zamieszkałego we Wrocławiu przy ulicy Wróblej 44/6. Rysopis. Wzrost 166 do 170 cm, sylwetka średnia, włosy blond, krótkie, twarz owalna, oczy jasne, nos średni, wystające kości policzkowe, podbródek z wyraźnym dołkiem. Tatuaże na ciele w postaci serca, strzały, krzyża, pająka, głowy kata i inne. Osoby posiadające jakiekolwiek informacje mogące przyczynić się do ustalenia miejsca pobytu poszukiwanego proszone są o kontakt z sekcją kryminalną Komendy Policji Wrocław-Grabiszynek lub z najbliższą jednostką policji.
To co, palimy gumę? No ja!
Ludzie! Mordują!
Prokuratura Rejonowa Wrocław-Fabryczna na podstawie listu gończego poszukuje Jacka Boratyńskiego, syna Janusza i Marii z domu Janas, urodzonego 20 maja 1978 roku we Wrocławiu, zamieszkałego we Wrocławiu przy ulicy Rogowskiej 152/7. Podejrzanego o to, że w dniu 27 maja 2000 roku we Wrocławiu, działając wspólnie z innymi osobami, dokonał zabójstwa w celu rabunkowym. Poszukiwania prowadzi Komisariat Policji Wrocław Fabryczna. Telefon kierunkowy 071 340 34 02.
Nie, spadamy!
Krótkie komunikaty, niewątpliwie skomplikowane i ciekawe historie gdzieś w ich tle. Nie znamy tych historii, nie znamy miejsca pobytu tych osób, okoliczności, w których zaginęły. Jeśli wiedzą Państwo, znają Państwo fakty, które mogłyby przyczynić się do wyjaśnienia tych historii, to jak zawsze w naszym programie będę prosił o przekazanie tych informacji służbom policyjnym, których numery telefonów podawaliśmy w czasie tego programu. Do jednego rozróżnienia, którego użył wypowiadający się w naszym programie funkcjonariusz, chciałbym jeszcze na koniec wrócić do rozróżnienia zaginione, poszukiwane dzieci i dorośli. Te pierwsze szczególnie burzą opinię publiczną. Czas odgrywa tu rolę decydującą. Nie zwlekajcie Państwo z zawiadamianiem o takich przypadkach. Odpukać, aby dochodziło do nich jak najrzadziej stosownych służb, ponieważ decydującą rolę może odegrać tu właśnie tempo i intensywność poszukiwań od samego początku takiego przypadku. To już wszystko na dziś. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.